Dzień dobry, przede wszystkim chciałem wszystkich serdecznie przywitać w Wałbrzychu na trzydziestej Olimpiadzie Młodzieży, Kobiet i Mężczyzn. trzydziesta Olimpiada. Jak sięgnę pamięcią, wydaje mi się, że jestem młody, ale równo dwadzieścia cztery lata temu udało mi się wygrać ten turniej w województwie łódzkim, a to już tak szybko minęło, także dzisiaj jestem organizatorem. Fajnie, cieszę się bardzo, że cały sportowy kraj, świat bokserski nasz przyjechał do Wałbrzycha. Jest mi z tego y, powodu bardzo miło. Chciałem przy okazji podziękować mojemu fajnego prezesa, fajnych ludzi mam koło siebie. To nie jest tylko moja jednoosobowa praca, także bardzo im dziękuję za to, że są ze mną, wspierają mnie i tak naprawdę to jest całokształt nasz dolnośląski, bo mamy teraz fajny, fajny skład, który ciężko pracuje i mam nadzieję, że wszyscy będą zadowoleni z tej imprezy, a przełoży się to na fajne wyniki sportowe dla zawodników i o to nam wszystkim chodzi. Także oddaję teraz głos panu Sławkowi i jedziemy dalej, przejdziemy do losowania. Dziękuję.
Dzień dobry wieczór wszystkim. <clears throat> Sławomir Milczarek, mam zaszczyt i przyjemność być tutaj sędzią głównym. Przepraszam, będę siedział, wygodniej nam będzie. Żeby nie przedłużać, proszę Państwa, króciutka prezentacja, musimy parę słów powiedzieć, żeby wszystko było jasne. I organizatorem turnieju finałowego trzydziestej Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży Kadetów w boksie są Ministerstwo Sportu i Turystyki, Dolnośląska Federacja Sportu, Polski Związek Bokserski i Dolnośląski Okręgowy Związek Bokserski. Finał odbywa się tutaj, bardzo fajnie, mamy wszystko na, na miejscu. Hala już na pewno widzieliście, ringi stoją, także sędzia główny Sławomir Milczarek, zastępcą jest Adam Pawełek, delegaci sportowi Jarosław Rydzewski i Dominika Maczurek-Caputa i delegaci techniczni Jolanta Szybowska i Piotr Byrdy. Sędziowie ringowi i punktowi Waldemar Budziłek, Warszawsko-Mazowiecki, Małgorzata Kowalczyk-Drobek, Lubelskie, Artur Chlewiński, Kujawsko-Pomorskie, Tomasz Rożniatowski, Opolskie, Michał Gajda, Świętokrzyskie, Mikołaj Todera, Wielkopolska, Maciej Gromek, Dolny Śląsk, Józef Łysak, Pomorski Związek, Dariusz Piruta, Zachodniopomorskie, Tomasz Senyk, Dolnośląskie, Michał Nowiński, Małopolski i Konstanty Ochman, Śląski. Prawo startu mają yy, w Wałbrzychu, stare jeszcze. Mają zawodnicy urodzeni w latach dwa tysiące siódmy dwa tysiące ósmy, osiem dziewięć, tak, stare, niech się dalej.
osiem dziewięć.
Wymagana jest licencja klubowa, to już wszyscy mamy, bo zawodnicy by nie przeszli przez kwalifikacje. Wszyscy zawodnicy muszą posiadać książeczki sportowo-lekarskie z aktualnymi badaniami. Musi, musi być ona należycie wypełniona. W zawodach mogą startować tylko zawodnicy posiadający obywatelstwo polskie. Dopuszcza się start do startu z innych sportów fizycznego kontaktu, aikido, walki w klatce, judo, jiu-jitsu, karate, kendo, kickboxing i tym podobne, zgodnie z uchwałą P Z B.
Sposób przeprowadzania zawodów. Zgodnie z regulaminami Polskiego Związku Bokserskiego trzynaście kategorii wagowych, trzy rundy po dwie minuty każda walka. Sprzęt do startu w postaci kasków i rękawic zapewnia organizator. Tutaj zrobimy jedno odejście. W kaskach startujecie swoich. Każdy ma dopasowany kask, także nie będziemy, ale rękawice trzeba pobierać od organizatora.
Ale jak ktoś nie ma?
Jesteśmy przygotowani. Tak
Przepraszam, czyli rękawice zapewnia organizator,
Tak.
za cztery dychy, ale
a kaski swoje.
Kaski swoje, tak. W kaskach możecie swoich z uwagi na to, że jak ktoś nie ma kasku, to
kaski możecie mieć swoje, ale jesteśmy przygotowani, jak ktoś nie ma. Rękawice mamy, będzie z walką, z uprzedzeniem jednej walki, będzie zapisywany sprzęt, będzie zbierany bezpośrednio po walce, żeby nie było, nie było zamieszania, nie?
w walkach używa się rękawic dziesięciouncjowych we wszystkich kategoriach.
Kręcile, P Z B. Nie, Stingi, przepraszam, Stingi.
Zawodnika obowiązuje start w kasku, rękawicach oraz stroju. Koszulka oraz spodenki koloru narożnika z ringu wychodzą do walki, czyli czerwone albo niebieskie. Jeżeli ktoś ma jakiekolwiek yy, symbole reprezentacyjne, to żeby nie było, ewentualnie jak nie ma, to zakleić, żeby nie wolno w strojach reprezentacyjnych yy, startować i z emblematami klubu i tak dalej.
Głośno o tym powiedzieć, bo niektórzy nie pamiętają.
Zawodnik jest zobowiązany do posiadania w czasie walki ochraniacza na zęby, suspensorium oraz bandaży na dłoniach. Ochraniacz na zęby nie może być w kolorze czerwonym lub posiadać elementów koloru czerwonego. Zawodnicy muszą używać bandaży nie dłuższych niż cztery i pół metra i nie krótszych niż dwa i pół o szerokości pięć przecinek siedem centymetra z zapięciem typu velcro rzepy. Zawody rozgrywane są w systemie pucharowym. Zawodnik przegrywający odpada. Zestawienie par ustala się drogą losowania. Każdy zawodnik startuje raz dziennie. Sędziowanie będzie na maszynkach. System sędziowania walki eliminacyjnej ćwierćfinały na dwóch ringach, jeden plus pięć, półfinały i finały, jeden ring też jeden plus pięć. Rozstawienia zawodników dokonali przedstawiciele Wydziału Wyszkolenia oraz trener kadry narodowej. Medale i dyplomy obowiązkowo trzeba odbierać na podium w stroju sportowym. W przypadku niestawienia się do dekoracji zawodnik zostanie pozbawiony medalu, dyplomu oraz klasy sportowej oraz przyznania punktów w współzawodnictwie sportowym P Z P. Zawodnicy zobowiązani są do ważenia w dniu ich walki zgodnie z drabinką. I program godzinowy. Jutro zaczynamy siódma, ósma badanie lekarskie i waga. O jedenastej pierwsza seria walk, o siedemnastej druga, dwudziestego drugiego, dwudziestego czwartego tak samo, z tym, że dwudziestego czwartego o szesnastej jest uroczyste otwarcie. I myślę, że na temat otwarcia coś będziecie mówić teraz, czy
No tak, planowany jest na środę, na środę otwarcie i czekamy na informację, że to prezydent otworzy, ale to wszystko poinformujemy w trakcie, tak jak w komunikatach tych godzin się trzymamy, żeby nie zaburzać harmonogramu, także wszystko będziecie mieli na, na bieżąco.
dwudziestego piątego w czwartek chłopcy mają dzień wolny.
W piątek siódma, ósma badanie, jedenasta pierwsza seria i o szesnastej druga seria. dwudziesty siódmy sobota, chłopcy mają wolne i w niedzielę badanie siódma, ósma i o jedenastej walki finałowe na jednym ringu. Sekundanci. Prawo sekundowania w ringu mają osoby, które posiadają co najmniej uprawnienia instruktora boksu i aktualną licencję P Z B. Przy ringu może znajdować się maksymalnie trzech sekundantów, z czego jeden może wejść do wnętrza ringu, drugi może wejść na ring, a trzeci musi być na dole. Sekundanci podczas trwania walki muszą siedzieć na swoich miejscach, nie mogą wstawać, mogą podpowiadać swoim zawodnikom, lecz nie krzyczeć i wydawać głośnych okrzyków. Sekundanci przy ringu nie mogą posiadać telefonów lub innych urządzeń do nagrywania walki. I tutaj bardzo Was proszę, drodzy Państwo, nie przynoście, nie przychodźcie do narożnika z telefonami. I ja bym miał na tyle. Dziękuję za uwagę.
Waga czterdzieści sześć kilogramów.
Nie mamy tutaj kompletu zawodników, jest czternastu. Jeżeli są zawodnicy z tego samego klubu, to proszę o taką informację.
Jedziemy, losujemy?
A rozstawienia? czterdzieści sześć nie ma rozstawienia.
Nie ma rozstawień. Trener kadry podał już rozstawionych zawodników. Są rozstawienia zrobione, w czterdzieści sześć nie ma rozstawień.
Wszystko się zgadza? Zgadza.
czterdzieści osiem kilogramów. Tutaj również czternastu zawodników rozstawieni. Bochenek Filip, Stępniewski, Ksawier, Sudoł, Daniel.
Jedziemy.
pięćdziesiąt kilogramów. Jest tutaj komplecik rozstawieni. Drewnowski, Kołodziej, Makowski. Losujemy.
dwa kilogramy. Rozstawieni Binkowski, Gil, Stężycki. Losujemy. pięćdziesiąt cztery kilogramy rozstawionych pięciu zawodników. Stulin, Wawszczyk, Mańka, Tomaszewski, Wojnarowski. Losujemy. pięćdziesiąt siedem kilogramów rozstawieni Dukawka, Lachowicz, Dudek, Tkacz. Co?
No nie, pójdzie, no. Jedziemy i puszczamy.
Ja mam zdjęcie rozstawienia.
Puszczamy.
sześćdziesiąt kilogramów rozstawieni Januszewski, Myslowski, Michos, Skrzecz, Borowicz. Losujemy. sześćdziesiąt trzy kilogramy rozstawieni Gruszka, Szczerba. Losujemy. sześćdziesiąt sześć kilogramów bez rozstawień.
A dwie osoby z jednego klubu są.
Puścimy, zobaczymy jak wyjdzie.
A, dobra.
Jak będzie, to będziemy.
Dobra.
No, już jest okej. siedemdziesiąt kilogramów rozstawieni Kuroś, Potapczyk. Losujemy. siedemdziesiąt pięć kilogramów rozstawieni Oblizajek, Grabowski, Szubielski.
Dwóch z jednego klubu.
A i tam dwóch jest z Pomorzanina.
Grabowski i Gałdowski.
Losujemy. osiemdziesiąt kilogramów rozstawieni Płachta, Bajzert, Marciniak. Losujemy. Kategoria plus osiemdziesiąt rozstawieni Armatys, Siwiński. Losujemy.